Hej kochane, miło Was widzieć wyobraźnią swoją. Tak, mam nadzieję, że kiedyś uda się spotkać albo chociaż zrobić jakiś live, żeby się zobaczyć. Bardzo się cieszę z każdej z Was, że tutaj zaglądacie i jest mi niezmiernie miło, gdy czytam Wasze komentarze czy jakieś wiadomości prywatne. Dziś chcę Wam podać bardzo skuteczną metodę na myśli. Bardzo, żeby przez nasz umysł nie przepływało to 60 tysięcy myśli dziennie, a żebyście mogły panować nad tymi myślami i żeby pokój Boży rządził w Waszym sercu i w Waszej głowie i to przekładało się na jakość Waszego życia, bo nie oszukujmy się, myśli zatruwają nasze życie i okradają nas z tego pokoju i wtedy, kiedy jest burza w naszej głowie, trudno mieć pokój i być spokojną. Taka jest prawda, taka jest rzeczywistość, a my jako kobiety jesteśmy bardziej wrażliwe i bardziej podatne na te wszystkie myśli, bo jesteśmy takimi typami, tak Pan Bóg nas stworzył, ale zostawił nam metodę. I ja dzisiaj powiem o tej metodzie i powiem też, jakie ona efekty przynosi, więc do dzieła. Przede wszystkim zacznę i przypomnę Wam o moim jakby świadectwie, jak dzieliłam się ostatnio w filmiku, że wstawałam rano, szłam do łazienki i miałam straszną bitwę, straszne ataki na myśli, takie, że aż mnie po prostu skręcało. I kolejna rzecz to jest też taka, że zawsze jak się kładłam spać wieczorem, to moja głowa zaczynała buzować. Nie były to jakieś, wiecie, ataki, nie wiadomo co, coś przykrego, ale zaburzało mi to sen, ponieważ nie mogłam zasnąć. Wiadomo, że jak przewijają się przez naszą głowę myśli, to automatycznie nie możemy zasnąć, bo ta głowa pracuje, a żeby ona się wyciszyła do spania, no to muszą uspokoić się te myśli. I ja się kładłam właśnie na łóżku i się zaczynały myśli tego typu, na przykład o, fajnie by było, żebym poszła do tego sklepu, to kupiła, może mogłam tamto kupić, a może mogłam nie kupować tego, albo co jutro zrobić, a co w pracy zrobić, albo na przykład też szłam do kościoła i chciałam się modlić, skoncentrować się na Bogu, uwielbiać Boga, a przypominały mi się, nie wiem, rzeczy z córką, rzeczy o gotowaniu, o zakupach, o rozmowie z mamą, więc to okradało mnie ze spokoju i ja nie mogłam wejść w Bożą obecność i cieszyć się obecnością Bożą, dlatego, że to mnie po prostu rozpraszało. Albo szłam na spotkanie modlitewne, żeby się modlić o ludzi i się okazywało, że mam głowę pełną różnych myśli, więc automatycznie też trudno było mi się wyciszyć, żeby modlić się o tych ludzi i też na przykład przekazywać jakieś słowo dla tych kobiet, tak? Bo ja najczęściej się modlę z kobietami. I to są takie właśnie sytuacje. Dodatkowo kiedyś jedna koleżanka do mnie zadzwoniła i mówi: słuchaj Bożena, ja po prostu budzę się codziennie o 4 rano, nie mogę spać, mam mnóstwo myśli różnych, stresujących odnośnie dnia codziennego i mimo, że mogę sobie pospać do tej 6, zanim wstanę do pracy, to wstaję wcześniej, nie mogę spać, więc automatycznie jestem zmęczona i mnie to strasznie męczy. No i ja wtedy jej podałam właśnie tą metodą, którą chcę Wam sprzedać.
Mianowicie, jest to zbroja Boża. Czy zakładałyście kiedyś zbroję Bożą? Korzystacie z tej metody? Ja kiedyś o niej nie wiedziałam, dowiedziałam się, jedna znajoma mi powiedziała, jest mega, naprawdę zmniejsza ilość myśli, ale też wpływa na to, że pewne myśli się ucinają. Więc przeczytam Wam werset z listu do Efezjan z rozdziału 6, od wersetu 10. I werset brzmi tak. W końcu umacniajcie się w Panu i w potędze Jego siły, przywdziejcie pełną zbroję Bożą po to, byście mogli ostać się wobec zakusów diabła, gdyż nasza walka nie toczy się z krwią i ciałem, lecz ze zwierzchnościami, z władzami, z rządcami świata tej ciemności, z duchowymi siłami zła w okręgach nadniebnych. Dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Boga, abyście byli w stanie przeciwstawić się w dniu złym i po przezwyciężeniu wszystkiego ostać się. Stańcie zatem, mając swoje biodra przepasane prawdą, by przywdziany pancerz sprawiedliwości i nogi obute w gotowość głoszenia Ewangelii pokoju, we wszystkim podnieście tarczę wiary, dzięki której będziecie w stanie zgasić wszelkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boga. W każdej modlitwie i błaganiu módlcie się w duchu o każdym czasie i w tym celu czuwajcie z całą wytrwałością i błaganiem o wszystkich świętych i o mnie, aby mi dane było słowo, gdy otworzę moje usta, by z odwagą oznajmiać tajemnicę Ewangelii, ze względu na którą sprawuję poselstwo w więzach, abym ją śmiało ogłosił, tak jak to czynić powinienem. I to jest po prostu wypowiedź listu Pawła, apostoła Pawła, gdzie on mówi o zbroi Bożej. Więc jak zakładać taką zbroję Bożą? Podam Wam teraz taką moją modlitwę. Ja modlę się w ten sposób i modlę się wiele razy dziennie. Nie chcę, żeby to zabrzmiało religijnie, bo nie każdego dnia tyle razy ją zakładam, ale nauczyłam się tego, że wtedy, kiedy zaczynają przepływać te myśli i się coś zbliża. Ja wiem, ponieważ to już chodzę kilkanaście lat z Bogiem, ja wiem, jak zaczynają się te ataki. Fakt, czasami się dam złapać i ulegam, ale w dużej mierze ja już wiem, czym to pachnie i kiedy to się zaczyna, więc już jakby przeciwdziałam temu. I staram się to robić najpierw, zanim podejmę jakieś inne kroki i walkę. Więc modlę się w ten sposób. Panie Boże, zakładam hełm przyjścia zbawienia, opuszczam ją, żeby mieć kierunek na Jezusa Chrystusa, żeby mnie chroniła od ataków na myśli, na głowę, na mój sen. Zakładam pancerz sprawiedliwości, aby chodzić w Bożej sprawiedliwości, aby chronił moje ciało. Zakładam pas prawdy, aby chodzić w Bożej prawdzie. Zakładam buty do noszenia Ewangelii, aby stąpać po żmijach i po skorpionach, aby chroniły moje nogi. Biorę miecz Słowa Bożego, żeby oddzielić fałsz od prawdy i niszczyć wroga. Biorę tarczę wiary, żeby odeprzeć każdy pocisk złego. I w ten sposób się modlę. I powiem Wam, że jak miałam takie ataki właśnie rano, To często zakładałam tę zbroję w tramwaju. I pewnego dnia sobie uświadomiłam, dlaczego ja czekam, aż wsiądę do tramwaju jadąc do pracy, jak ja mogę od razu po wstaniu, zanim idę do łazienki, założyć tą zbroję Bożą i mieć spokój. I powiem Wam, że zaczęłam to robić, myśli i ataki w łazience się skończyły. Jak ręką odjął. Od razu. Rozumiecie to? Być może, już nie pamiętam, bo to było dawno, być może założyłam tą zbroję kilka razy rano, ale wiadomo, że wtedy, kiedy my jesteśmy nieustępliwi, diabeł musi się poddać i musi po prostu ustąpić i odejść. Nie ma innego wyjścia, bo on nie ma nad nami, jest mu odebrana ta władza, tak? Nie ma nad nami stałej władzy. My po prostu możemy mu dawać tą władzę i on sobie uzurpuje do nas prawo, ale on jego nie ma, więc wtedy, kiedy my stajemy w prawdzie i temu przeciwdziałamy, on musi ustąpić. Musi, musi, bo takie jest imię Jezus. I taka jest ofiara Jezusa Chrystusa na krzyżu dokonana dla nas. I co ciekawe, ja wtedy, kiedy zasypiałam, wiecie, myślę o ciuchach. Kto by pomyślał, że to jest jakiś atak diabelski? No nic nadzwyczajnego, normalne, kobiety tak mają. Myślą o dniu codziennym, jesteśmy wrażliwe, tak robimy. A zobaczcie, ja zaczęłam wieczorami zakładać tą zbroję Bożą, wtedy, kiedy mi się pojawiały te myśli i nawet, nie wiem, w jednej sekundzie odlatywałam i zaczynałam spać. Jak się nieraz wybudzam w nocy i coś też tam się toczy w mojej głowie, nic takiego strasznego. Też staram się założyć tą zbroję i albo to ustaję i sobie zasypiam spokojnie, albo no czasami, nie wiem, coś, nie wiem, modlę się na językach. Druga rzecz jest taka, że kiedy powiedziałam tą metodę mojej koleżance, co nie mogła spać, się wybudzała, ona to zastosowała też. I wiecie, co się stało? Ona dzwoni do mnie i mówi, słuchaj, śpię do 6 rano. Nic mnie już nie wybudza. Nic mnie nie męczy, zasypiam. Więc dziewczyny, naprawdę ta metoda jest bardzo skuteczna. Nie chcę, żebyście to traktowały tak, wiecie, religijnie, ale jeśli ustąpią te ataki, potem na przykład wieczorem przyjdą następne, spróbujcie to założyć drugi raz. Do tej pory nie rozumiem, z czego to wynika, że jak założę rano, to wieczorem, jak zdarzają się ataki, muszę znowu jakby pomodlić się tą modlitwą. Nie rozumiem tego. Być może kiedyś to zrozumiem i Wam przekażę, z czego to wynika. Ale ja mimo wszystko, czasami nawet kilka razy dziennie, czasami raz na tydzień, czasami jak jadę właśnie, zawsze jak jadę na nabożeństwo, to właśnie zakładam tą zbroję Bożą, bo często też się po prostu modlę o ludzi. Więc jakby się zabezpieczam, bo wojownik bez zbroi nie powinien wychodzić do walki. Więc ja automatycznie zakładam tą zbroję, żeby być przygotowana do modlitwy, czyli do walki. I też ucinam po prostu diabłu dostęp do mnie. I też jak na przykład siedzę na nabożeństwie i mnie takie właśnie myśli gnębią, to dzięki tej metodzie i założeniu tej zbroi i tej modlitwie kończą się te ataki i mogę brać po prostu Czynny udział w nabożeństwie i skupić się na nabożeństwie. Czy na przykład teraz, ponieważ jak pisałam tą pracę magisterską i miałam te ataki na myśli, no to niestety nie znałam tej metody, więc byłam taka wytrwała i robiłam swoje. Ale teraz powiem Wam, że gdybym siadała do czegoś i by mnie tak to gnębiło, zakładałabym zbroję Bożą właśnie, najpierw. Wypróbujcie, wiem, że czasami może to się wydaje dziwne, ale próbujcie, testujcie. To Bóg nam dał, korzystajcie z tego, zakładajcie tę zbroję Bożą i jestem bardzo ciekawa tych efektów, jak Wam pomogła, w jakich sytuacjach je stosowałyście i jaki przyniosła efekt. Naprawdę nie mogę się doczekać, więc jak ktoś zastosuje i zobaczy rezultat, proszę podzielcie się tym feedbackiem, <laughs> przepraszam, albo w komentarzu, albo napiszcie do mnie prywatnie, jeśli to jest coś bardzo osobistego. Błogosławię Was i pamiętajcie, możemy deptać po wężach i skorpionach, bo Jezus dał nam taki autorytet. Błogosławię z całego serca. Miejcie się dobrze i korzystajcie z tej metody koniecznie.